Wystąpi grupa teatralna Zespołu Szkół w Gdowie. Spektakl pod tytułem Rozprawa między uczniem, diabłem i aniołem. Jakie konsekwencje może przynieść uczniowi spotkanie z diabłem i aniołem i co z tego wyniknie? Reżyseria pani Ewelina Bednarek. Zapraszamy.
Rany Julek, o matko, o ja biedny Jasio, co robić, co robić? Za chwilę klasówka z Majcy, a ja nic nie umiem. Ni w ząb, ni w szczękę. Jak zostanę, mam pałę jak nic. Ucieknę, bo do domu nie mam co wracać. Co robić? Co ja mam robić do diabła?
Wzywałeś mnie, panie Jasiu? Po minie wnioskuję, że chyba nie. Ale wiedz, ja nigdy nie zostawiam moich duszczek bez opieki. Ja zawsze jestem przy tobie i zawsze służę pomocą. W czym tym razem mam pomóc?
No, w tym...
Aha! Po objawach zewnętrznych wnioskuję, że to matematyka. Tak? Na stówę! Wyglądasz, jakby cię różniczki i całki przyśniły. Poczekaj chwilkę, posłużę się opinią biegłych. Halo? Mefisto? Cześć, wozu. Co on ma robić? Iść na miejsce i dostać jedynkę? Czy uciekać? Och, dziękuję. Też byłbym przy tym. Kłania się starszy duszczkowy Boruta. Siema. Tu masz plan ucieczki, plan miejsca na przezimowanie, paczkę klubowych, piwo, powodzenia.
Co tu się wyprawia? Nawet pospać nie dadzą. No tak, to nasz starszy duszyczkowy. Znowu chcesz przegrać? Z tego, co pamiętam, jest 20 do 5 dla mnie. Pamiętaj, jeszcze możesz zrzucić ręcznik. Nie zapominaj, ja jestem najważniejszy. W końcu ja anioł stróż.
Ty anioł, słuchaj. Teraz mamy nowego reprezentacji. Ja ci dzisiaj nastukam, że się zrobi 40-20 dla nas, czerwonych diabłów.
A czy ja mogę coś powiedzieć?
Siedź cicho. Tu idzie o coś więcej niż o twoją matematykę. Ty się lepiej teraz ucz. Jeszcze masz 15 minut do lekcji.
Nie słuchaj go. Jemu od tego jarzenia nad głową jeszcze dawno mózg przepalił. Bierz plecak i w nogi.
Ucz się. Masz jeszcze czas.
Plecak!
Książka.
Plecak!
Książka!
Plecak!
Książka!
To ja może wezmę plecak, co?
Coś ty powiedział?
No co? Książkę też mogę schować do plecaka, nie?
Nie kombinuj. Adam i Ewa też kombinowali i wiesz, jak to się skończyło.
No właśnie, i ja się teraz przez nich muszę uczyć. Tam mieli banany, pomarańcze, ananasy, a im się jabłka zachciało. A odnośnie śniadania, drugiego śniadania nie zjem.
Co?
Jedz. Musisz jeść, bo umrzesz i ci ten asfalt weźmie do piekielnych czeluści.
Tylko nie asfalt, dobrze? Mam na imię Boruta. No musisz jeść, bo kto by nam taką wysoką ścienią w piekle utrzymywał? Piekło nam padnie, no.
Jedz, kochany, jedz!
Jedz, kochany, jedz.
<laughs> Ej, ty, Boruta! Ty chyba wiesz, co ty teraz zrobiłeś? Ty przyklęknąłeś!
To wszystko z nerwów. Ale plama? Jak się tam na dole dowiedzą, to po mnie. Ty anioł, nie macie tam na górze wolnych etatów?
Niestety, po ostatniej reformie to i niektórych z nas zwalniają.
Holender! Rozkleiłem się. I tak wygram. I tak wygram.
No, chyba na cymbałkach melodię prawie do nieba. Przepraszam, ja sobie chyba zbytnio wyfolgowałem.
Ty uczeń, póki on nie patrzy, bierz ten plecak i książkę, tylko nie od matematyki. Tu daję ci poradnik, jak zostać diabłem z moim autografem. Bierz i spylaj.
Ej, ty, starszy duszeczkowy! Ja wszystko słyszałem! Przecież ty walczysz jak gołota!
No jak? Przeciosy poniżej pasa to moja specjalność. Nasz diabelski poradnik do walki z aniołami stróżami mówi wyraźnie w pierwszym punkcie. Gdy cię działalność anioła przestrasza, zaskocz go ciosem poniżej pasa.
Ciekawe. A czy ty wiesz, że i my mamy takie poradniki do walki ze starszymi duszyczkowymi?
Nie wiem.
No to już wiesz. A pierwszy punkt tego poradnika głosi: gdzie starszy duszyczkowy i stwarza przeszkodę, ty natychmiast na łeb brzydki leśny co na morze! No i znów wygrałem. Widzisz, co to jest góra? Już mnie trochę nudzi to ciągłe wygrywanie. Ale czego nie robi się dla premii? A ty, mój mały, teraz migiem na lekcję, bo zaraz będzie dzwonek. I nie martw się, anioł stróż coś tam się zna na matematyce.
A mogę wziąć ten diabelski plecak?